Zjechaliśmy trochę niżej, żeby zejść do rzeki Tary. Zobaczcie, jaki ta rzeka ma kolor. Od razu jest chłodniej tutaj, na górze był upał nie do wytrzymania. Tylko pogoda nad wodę, żeby się ochłodzić.
Przyjemnie chłodno, fajnie. Rzeźko tak. Nie jest aż taka lodowata wcale ta woda.
Ochłodzimy się przy rzece. No i będziemy ruszać dalej na kolejne przygody.
Idzie grupa, także zaraz może zobaczymy, jak będą płynęli pontonem.
Tak, tutaj mają zjeżdżalnię pontonów. Zobaczcie, ta rzeka jest tak przejrzysta. Może ona tutaj ma z 2 metry głębokości, a wszystko widać. Dno idealnie widać. Rzeki na pewno nigdy takiej nie widziałam, o takiej barwie. Tutaj grupa się zbiera na rafting. Odejdziemy sobie kawałek, żeby im nie przeszkadzać. Przeszliśmy kawałek na odludne miejsce. Popatrzcie, jak to pięknie wygląda.
Niby tak się wydaje, że nie jest zimna, jak się ręką dotknie, ale jak tak się potrzyma chwilę dłużej, no to jednak czuć, że te nogi drętwieją trochę. Pewnie też nie jest bezpieczne. Chyba że w piance to może prędzej, nie? Ale tak na gołą skórę, no to za długo pewnie by nie wytrzymał.
Pomorsowałby.
No, a pomorsowałby trochę.
Ale tutaj widać, że jest głęboko. Nie to, co tam. Dobra, teraz moje wrażenia. Ja bym powiedziała, że ta woda jest zimna. Kolor ma piękny, ale jest lodowata. Wytrzymałam może 5 sekund. Szykują się do wejścia. Jestem ciekawa, czy dadzą radę.
Skoczył.
Szybko wychodzi, no.
Szybko wychodzi.
A za długo w takiej wodzie się nie wytrzyma. Chwilkę się popływa, rozrusza i trzeba wychodzić.
A my czekamy, aż wyschną nam stopy. I jedziemy dalej zaraz. Jakbyście byli zainteresowani odwiedzeniem tego miejsca, to nazywa się to Splawiste Parking. Możecie sobie na tym parkingu zostawić samochód i zaraz obok drogi tego parkingu jest właśnie to miejsce. Wracamy do samochodu wzdłuż rzeki. To też jest wiata albo też poczekalnia na rafting. Tutaj są opisane trasy raftingu. Są punkty i można sobie wybrać odcinek. I każdy odcinek inaczej kosztuje. Właśnie dojechaliśmy do lasu czarnych sosen. Jako że my uwielbiamy lasy, uwielbiamy naturę, nie mogliśmy tego punktu ominąć. Na samym początku już jesteśmy zaskoczeni. Zobaczcie, jak te sosny wyglądają.
U nas w Polsce to średnice to mają dosyć wąskie. Sami wiecie, jak chodzicie na grzyby czy gdzieś do lasu. A tu zobaczcie, ja ją obejmuję i nawet 1/3 nie łapię tej sosny. Nie wiem ile by trzeba było 3 osoby albo 4, żeby objąć całą taką sosnę.
Zobaczcie, jakie to jest wielkie i wysokie.
Potężna,
No my jesteśmy pod wrażeniem. Zobaczcie. Wow.
ale naprawdę robi wrażenie to na żywo. Średnica gruba, że wysokość one mogą mieć do 50 metrów. Czyli jak na sosnę to jest naprawdę wysoko. Bo tak sosna u nas w Polsce to mi się wydaje 30 metrów ma gdzieś może.
Zobaczcie, nawet jej nie widać, nawet korony nie widać.
I taki rozgałęzia się w sumie na 3 takie te mniejsze pnie.
Rozgałęzia się, tutaj ma dwie odnogi i jeszcze gdzieś tam z drugiej strony trzecia jest. Teraz obejdę sobie taką sosnę dookoła. Zobaczcie, jakie ona ma płaty kory. Wielkie.
No jeszcze byś potrzebowała, mi się wydaje, że co najmniej 3 takie osoby jak ty. Albo no, co najmniej 3 osoby takie jak ty.
Wow, super.
We 4 osoby może by ją objął. No potrafi zadziwić człowieka. Chyba buki takie też wielkie to są.
Znalazłam trzy takie szyszki z czarnej sosny, które zamierzam wziąć ze sobą do Polski.
Dużo tych drzew tu jest. Ogromne są pnie. No robi to wrażenie jednak. U nas też są czarne sosny gdzieś w lasach. No ale tak nie widzieliśmy po prostu. Na pewno gdzieś są. 1800 do Polski jest sprowadzono.
Zobaczcie, ile tych sosen. Jedna przy drugiej rosną. Wszystkie takie masywne i wysokie. Tutaj popatrzcie, ile ich jest. Przepiękny las, po prostu przepiękny. Jako że my uwielbiamy przebywać w lesie, musieliśmy tutaj przyjechać. Zobaczyć ten las na żywo. I nie zawiedliśmy się, bo jest tutaj cudownie. Czas ruszać dalej. Właśnie znajdujemy się w Parku Narodowym Biogradska Gora. Jest to najmniejszy park narodowy Czarnogóry.
Narodowy Park Durmitoru miał powierzchnię 32 tysiące hektarów, a ten ma 5600 hektarów, z czego sama puszcza ma 1500. No i można zobaczyć, jaka to jest różnica. Park Narodowy Biogradska Gora jest bardzo dobrą bazą wypadową w góry. Ma kilka dwutysięczników. Oprócz tego jeziorka, które tu widzimy, ma jeszcze 5 jezior polodowcowych. Jest taka ciekawostka, nie znajdziecie tego w żadnych przewodnikach turystycznych. Można oglądać niedźwiedzie ze specjalnych platform. Jest taki niedźwiedź Mikołaj, co waży 225 kg i podobno jest tutaj znany. To też jest zawsze jakieś urozmaicenie, jakaś atrakcja.
Obszar ten jest chroniony od roku 1872, a z kolei stał się parkiem narodowym w 1952.
Dlatego wszystko tutaj jest zachowane tak, jak kiedyś było. Praktycznie się chyba za dużo tutaj nie zmienia. W Czarnogórze parki rządzą się swoimi prawami, bo jak widzieliście, można kajakiem pływać po jeziorach i nawet do tego jeziorka można wchodzić i tutaj pływać. Blisko jest kemping, na którym można też zanocować.
I widać, że tutaj łódki i kajaki też są, więc można na pewno sobie wypożyczyć. Aktualnie jesteśmy na największej atrakcji tego parku, czyli nad jeziorem Biogradzkim. I zaraz będziemy sobie robić spacer wokół jeziora.
Tak, spacer wokół jeziora ma około 4 km, czyli Myślę, że powinniśmy go jeszcze zrobić dzisiaj, zanim się ściemni.
Bezpańskie psy latają. No co? Bezpańskie pieski przyszły do nas. Myślą, że może coś im damy.
Coś wącha tu.
Pić mu się chce. Pilnują swojego terenu, odstraszają inne zwierzęta, ale są łagodnie nastawione do ludzi. Grzeczny piesek, grzeczny. Bawić się chcą. Jakieś informacje? Można zakupić tutaj bilet. Łódkę wypożyczyć za 10 euro.
Rower 8.
Kajak 3 euro za godzinę. No i bilet do parku kosztuje 4 euro. My już zapłaciliśmy przy wjeździe. Jeżeli byście chcieli wjechać tutaj samochodem, no to samochód jest gratis. I jest tutaj na miejscu taki mały parking. A, no i tutaj są szczyty wypisane. Niższe góry niż Durmitor. Najwyższa to jest Czarna Glawa. Wszystkie góry wypisane, na które można wejść.
Idzie nasz psi kumpel.
Jedzie za nami. Możemy go wziąć na spacer. A raczej on nas weźmie na spacer.
No, on nas oprowadzi po okolicy chyba.
A tutaj mamy wiatę. Można sobie odpocząć, coś zjeść na samym początku. Albo na końcu, zależy kto jak idzie.
Nie wspomnieliśmy wam, ale tu można w tym parku narodowym nocować, bo jest tutaj kemping, można się rozbić, można tu zawsze przyjść zjeść sobie śniadanie.
I mamy tutaj pierwszego niedźwiedzia z kamienia.
Jest niedźwiadek. Idzie nasz psi przewodnik.
No chodź ty, chodź ty.
Chodź, chodź. Gdzie nas zaprowadzisz teraz? To coś nam pokaż ciekawego. Patrzcie na to drzewo, ma ponad 300 lat, jakie grube.
Potężna.
Są tu takie drzewa, które mają ponad 500 lat. To jest dopiero coś niesamowitego.
Akurat trasa tutaj ładnie jest przygotowana. Trochę kamieni. W porównaniu do tego, co wczoraj przeszliśmy, no to jest przygotowane. No i oczywiście ławeczki muszą być z takim widokiem na jezioro.
A tutaj z tej strony widać wysepkę. Tutaj mamy kolejne drzewo, które ma ponad 300 lat, a już jest trochę mniejsze. Zobaczcie, jakie to jezioro jest długie i wąskie. Byliśmy przed chwilą tam, na końcu. I tak się ciągnie. Aż tam. Wygląda tutaj momentami jak jakaś rzeka. Jest płytkie. Być może po prostu wyschło trochę.
Jak są śniegi, roztopy czy coś, to na pewno czy na zimę, czy na wiosnę na pewno trochę przybiera. U góry jest tabliczka i pisze, ile nam zostało do końca. 2555 metrów do pełnego kółka, czyli do końca.
Tutaj można zmierzyć obwód drzewa za pomocą rąk od 0 do 1,80 m. I teraz można iść przytulić jakieś drzewo.
To idziemy przytulać drzewo. Zobaczymy.
Jaki ma obwód.
Tak.
Ale brakuje trochę. Brakuje trochę, może będzie z 200 cm.
A pamiętacie, jaki obwód miała czarna sosna? We trzy osoby takie jak ja by dało radę to objąć. Czwarta musiałaby pomagać.
Drzewa trochę zasłaniają, ale widać, jak jezioro wyschło. Zaraz zobaczymy, może z innego punktu będzie lepiej widać.
Tu jest dojście do tej wyschniętej przestrzeni. Zobaczcie, jakie potężne połacie. A tu kiedyś była woda. A teraz susza. Ziemia już popękała, widać trochę. Ale potężne połacie wyschło. Tu możemy z tych kładek obserwować dziką naturę, taka jaka jest, w ogóle w nienaruszonym stanie. I naprawdę wygląda to bajecznie. Tak zielono jest, że czuję się jak w bajce. Strumyczek jakiś tu płynie, widać. Czysta woda. Sowy, dzięcioły. Wydry jakieś chyba, żaby. Także na pewno jest dużo różnych gatunków zwierząt. Jak ktoś lubi naturę, no to będzie tu naprawdę zadowolony z tego. Będzie zachwycony tą wycieczką. Przeczytałem na tabliczce, że tutaj występuje około 2000 gatunków roślin. To musicie przyznać, że to jest dosyć dużo.
Mamy też takie odnogi, można sobie wejść na przykład tutaj do wiaty, tam są stoliki, a my oczywiście idziemy dalej.
Dzika natura w czystej formie. Zobaczymy, czy zimny. Zimniejszy niż rzeczka.
Już jesteśmy po drugiej stronie jeziora.
Już mamy blisko, bo już widzimy światła. Tam, gdzie zaczynaliśmy. Można leśną piosenkę stworzyć jakąś, tylko szkoda, że ten patyk jest na sznurku, bo tak ciężko trochę.
Zagrać. Muzyka lasu.
I co powiecie, jak wam się podobała melodyjka lasu? Napiszcie coś. Czy może być?
Właśnie już doszliśmy do punktu startu i będziemy kończyć nasz dzisiejszy dzień. Musimy jechać dalej, bo mamy jeszcze kilka rzeczy w planach, co zobaczycie w następnych dniach. A na dzisiaj chcielibyśmy się z Wami pożegnać.
Mamy nadzieję, że wam się podobała nasza dzisiejsza przygoda. No i mamy nadzieję, że kolejne dni będą jeszcze lepsze. Czekajcie na następne odcinki i oglądajcie oczywiście i komentujcie.
Tymczasem żegnamy się z Wami. Trzymajcie się, cześć!
Cześć! No co on tu robi?
Zobaczcie, kogo mamy za samochodem. Czarny po prostu. Ja nie wierzę. Zobaczcie, kogo my tu mamy. Jakbyśmy cofali. No co ty?
No co, Idolku, co?
Ojej. Dobrze, że go zauważyliśmy. A tu jest naprawdę ciemno. To ja świecimy lampką na niego, więc... A tak ciemno, on też czarny. Nie było go widać w ogóle.